Proszę Państwa, otwieram piętnastą sesję ósmej kadencji Rady Miejskiej w Mielcu. Na podstawie podpisanej przez radnych listy obecności stwierdzam prawomocność.
Wnoszę o odroczenie se-, posiedzenia sesji w związku z niedotrzymaniem przez przewodniczącego terminu określonego w paragrafie dwadzieścia cztery ustęp cztery zdanie pierwsze, który stanowi o terminie, miejscu i proponowanym porządku obrad sesyjnych powiadamia się radnych najpóźniej na siedem dni przed terminem w skuteczny sposób.
Żeby przenieść dzisiejszą sesję, czy odroczyć ją na jedenastego grudnia. Proszę zielony, kto jest przeciw, czerwony, czyli obradujemy w dniu dzisiejszym.
Nasz budżet na rok dwa tysiące dwudziesty, e, kolokwialnie mówiąc, nie spina nam się. pięć milionów sto sześćdziesiąt siedem złotych, które miały zasilić nasz budżet, e, ta propozycja przez Państwa została odrzucona, więc dokonaliśmy wstępnej analizy budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty. Tych korekt dokonaliśmy, jeśli chodzi o sport kwalifikowany, organizacje pozarządowe, transport, remonty dróg. Rozwiązaliśmy rezerwę budżetową, zmniejszyliśmy wynagrodzenia w Urzędzie Miasta, w MOPS-ie. Zagrożony jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące trzeci, kiedy miasto utraci zdolność kredytową, płynność finansową.
Jeśli mówimy o domu jednorodzinnym, przyjęliśmy dom stumetrowy z garażem wolno stojącym trzydzieści pięć metrów i gruntem siedem arów, to są średnie, e, wielkości gruntów na naszym terenie. Przyrost roczny to sto czterdzieści trzy złote, przyrost miesięczny niespełna dwanaście złotych.
W związku z tym, że zaciągamy kredyt na inwestycje różne, między innymi na halę sportową.
Jeżeli nie podniesiemy podatków, a jakie środki zostaną na sport na dwudziesty rok?
Zostaje zero. My bardzo byśmy chcieli, aby móc chociaż w jakiejś części sfinansować i realizować te zadania.
Ja to postrzegam jako pewnego rodzaju szantaż. Albo podniesiecie podatki, albo zamordujemy sport. Szanowni Państwo, to, to jest terroryzm. No, no nie szantaż, że albo podniesiecie podatki, albo Rada zgodzi się na podniesienie podatków, albo będziemy szukać w sporcie i zetniemy sport do zera. Takiego rodzaju szantaż. Także proszę nawet y, takich argumentów nie, nie używać, bo, bo za chwilkę y, nie wiem, jaki, jaki będzie kolejny, tak? Albo podniesiemy podatki, albo wyłączymy mieszkańcom prąd.
Ja, ale muszę, muszę. Hala to nie jest wydatek bieżący. To jest inwestycja, to jest jakby poza tym.
Wydatki ogółem o siedemnaście procent wzrastają. Razem już Wszystkie wydatki wciąż bez hali.
Nie chciałbym, żebyście Państwo i Pan odbierał, że to jest szantaż, że wycinamy sport. Na pewno będzie pole do działania, do popisu, gdzie e, ewentualnie komu zabrać i jaką kwotę, tak żebyśmy wszyscy i nasi mieszkańcy, i nasze stowarzyszenia, i organizacje pozarządowe, i sport byli zadowoleni. To jest na razie propozycja.
Nie wiem, dlaczego z tej dyskusji wynika, iż to Prawo i Sprawiedliwość nie uchwaliło uchwały podatkowej na poprzedniej sesji. To koalicja tego, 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 tej uchwały nie, nie wykonała. Chciałbym tę deklarację usłyszeć, iż w budżecie zrobiono wszystko, żeby, żeby iść w takim kierunku oszczędności, żeby, żeby no jeszcze gdzieś pozyskać te dodatkowe, brakujące miliony złotych i też.
Rozumiem jakby intencje pana prezydenta. Chciałbym mieć po prostu luz finansowy, tak? Nie, nie musieć pilnować każdego wydatku. Trudno mnie przekonać i, i, i no raczej w to nie uwierzę, że w, w ponad trzystomilionowym budżecie nie znajdziemy trzech milionów, żeby tych podatków nie podnosić. No to jest jeden procent, tak? Więc
To nie jest tak, że my podnosimy podatki i nic nie robimy. Myśmy już obniżyli nasze wydatki bieżące o jedenaście milionów.
pan przygotował budżet, w którym wydaje pan więcej niż pan ma, później pan coś ścina, dalej panu brakuje i, i mówi pan, że no już, już jest sukces. No, no nie, po prostu za mało pan ściął.
Musieliśmy część wydatków związanych ze sportem również obniżyć z racji tego, że już nie, nie mieliśmy e, może możliwości dotknięcia innych dziedzin życia.
Jeśli uznajemy, że są jakieś inne szeroko rozumiane zapisy w projekcie budżetu, gdzie należy szukać oszczędności, to aby je wskazać.
Kwestia dotycząca tutaj roli pana prezydenta jako świętego Mikołaja, bo tak trochę to odbieram. W każdej chwili my, mógłby zaproponować budżet czterysta milionów tutaj dla miasta Mielca i to radni znowu byliby tym, którzy musieliby ciąć te wydatki, którzy musieliby podejmować decyzje o inwestycjach, które pan prezydent gdzieś tam komuś w trakcie wyborów czy po wyborach w trakcie roku obiecał. Panie prezydencie, skarży się pan za każdym razem na, ty, na tych złych radnych. Ja mówię i powtarzam to też, funkcje tutaj publiczne nie są obowiązkowe. Jeżeli sobie pan nie radzi, to może zawsze pan zrezygnować i tyle z tej. Mówimy o tym, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, panie skarbnik, braknie nam pieniędzy. Proszę powiedzieć, ile pieniędzy nam braknie w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w tym W P F-ie.
Kwota, która w dwudziestym trzecim roku Uzupełniła, jak gdyby, żeby wskaźnik został spełniony, to było sześćset tysięcy złotych.
No, zatrważający według w mojej ocenie wzrost, wzrost, jeżeli chodzi o wydatki. Są to wydatki na wynagrodzenie w administracji publicznej, które rosną z roku na rok. Bagatela w dwa tysiące siedemnastym roku było to siedem przecinek sześć miliona, a w tym roku w projekt, proponowanym przez pana prezydenta budżecie jest to dziewięć przecinek dwa miliony. O, i tutaj się znalazło to sześćset tysięcy złotych. Mogli, możemy ten temat w tym zasadzie momencie e, e, zakończyć. Panie Przewodniczący, była ta nadwyżka, to wydaliście to na poidełka i y, takim tutaj e, e, sześć... Nie, to nie jest śmiech, bo są...
Mieliśmy nadwyżkę budżetową. Przedstawiłem prezentację po konsultacji z mieszkańcami, czego od nas oczekują mieszkańcy, jakie mają potrzeby i co należy zmienić, ewentualnie poprawić w infrastrukturze naszego miasta.
To jest symbol wydatkowania trzech milionów, które mogły poczekać. Ale wróćmy jeszcze do tej kwoty.
Jeszcze raz przypomnę, sto dwadzieścia pięć tysięcy. Niech pan będzie uczciwy, panie Jakubie, stać pana na to, ale stać pana na to.
Symbol. Jestem uczciwy. Owszem. Dobrze, dobrze. sześć milionów wolnych środków, które wspomniał pan prezydent. To były trzy miliony. Co się stało z kolejnymi trzema milionami, że brakuje pięciu? Przepraszam, cztery i pół ostatnio pan prezydent. Że jeżeli mieszkańcy przyjdą z propozycją wybudowania centrum NASA, to też, też tak pan prezydent postąpi. Od razu będzie uchwała i no bo, no bo muszę. To jest budżet. Tro, troszkę rozsądku proszę.
Ja bym chciał wrócić do placu zabaw, który kosztował trzy i pół miliona złotych, który przez dziesięć miesięcy jest nieczynny i nic się tam nie dzieje. Więc, więc, bar-, więc bardzo bym prosił nie podnosić cały czas sprawa, spraw poidełek, tylko też uderzyć się w pierś i zobaczyć, czy wszelkie decyzje, które Państwo podejmowali, również też były zasadne.
Drodzy Państwo,
Dziękuję.
dziękuję. Proszę Państwa, e, proszę Państwa, szanujmy się już sekundę, panie prezydencie.
Aha, przepraszam jeszcze, bo
I ta inwestycja, i ta inwestycja jest potrzebna. Może nie wszystkim, panu jak może nie wszystkim, natomiast nie używajmy takich argumentów, bo
Przy od razu, przy od razu jest potrzebna.
Jeszcze mamy również deficyt w tym roku w budżecie i mówiliśmy, że te wolne środki pokryją ten deficyt, nie będziemy emitować żadnych obligacji, nie będziemy zaciągać
No, no nie, nie tnij pan, powiem panu, jak
I w tym momencie
nie, panie Józefie, niech się pan nie denerwuje, nie ma powodu.
komornika mówię. Ja panu powiem. Nie, bo nie mogę słuchać tego, co pan Ziomek mówi.
Ja rozumiem, ale, ale no to, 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 to jest takie miejsce.
To jest, to jest tablica, która mówi dwa miliony czterysta czterdzieści, jeśli byłby podatki te, co są w tej chwili uchwalone.
Dobrze, dobrze. Panie Józefie, i
No.
je, jeszcze raz.
pan, pan Ziomek chciał powiedzieć, że jeżeli nie zmienimy podatków, to tak będzie wyglądać dwa, dwa, dwa czterysta czterdzieści.
Ja dokładnie powiedziałem.
Tak nie powiedział.
No
Ja
Dokładnie wiem, co
właśnie
słucham
powiedziałem.
nieprecyzyjnie, nieprecyzyjnie się wyraził, okej.
Proszę mi dać skończyć.
Ja pokazywałem, że na wynagrodzeniach osobowych jest wzrost i mamy ten trend utrzymany wzrostów, jeżeli chodzi o wynagrodzenie osobowe. Jeżeli pamiętamy e, urząd pana e, Janusza Chodorowskiego, to te wydatki były na poziomie pięciu milionów, teraz mamy je na poziomie dziewięciu milionów. Grzebiemy sport zawodowy, na który żeśmy pracowali sześć, Tam, teraz obecnie pięć lat. I uważam, że nikt, nawet prezydent nie ma legitymacji do tego, żeby to, tą pracę naszą z pięciu lat w, w, przez jeden budżet i brak umiejętności zarządzania zlikwidować.
Ja też sobie nie wyobrażam w imieniu, mówię to chyba wszystkich, jak tu siedzimy, że nie damy pieniędzy na rozwój sportu. Mniejszych, większych, nie wiem jakich. Natomiast nie wyobrażam sobie tego, dlatego że zgadzam się z panem i tutaj wszyscy od iluś lat budujemy markę miasta poprzez sport. Powinniśmy to kontynuować.
Tendencja, tak jak tutaj wspominał pan Jakub Cena, z rosnącymi wydatkami bieżącymi, przede wszystkim na wynagrodzenia urzędnicze, jest już od kilku lat. Panie prezydencie, pan składał bardzo dużo różnych obietnic w kampanii. Ja przepraszam, że wracam do kampanii, ale no, no to się jedno z drugim wiąże. Nie możemy się tak odciąć, jakby pan prezydent chciał, że po prostu dzisiaj była kampania, zostałem prezydentem, zapominamy o tym, co obiecywałem i komu obiecywałem, a teraz, a teraz sobie robimy to, co mi pasuje. No nie, nie, nie ma tak, panie prezydencie. W przyrodzie nic nie ginie.
Obniżenie P I T u z osiemnastu do siedemnastu procent. P I T zerowy do dwudziestego szóstego roku życia. Podwyższenie kwoty wolnej od podatku. Wzrost płacy minimalnej dwa tysiące sześćset plus wysługa lat. Zmiany w oświacie, czyli podwyżka dla nauczycieli. To są te czynniki, które wpływają na to, że dzisiaj dyskutujemy nad tym, żeby zwiększyć podatki dla naszych mieszkańców.
Robicie państwo z niego e, miasto, miasto luksusu, tylko że, że mało kogo w nim będzie stać na zamieszkiwanie i wtedy te dochody nie zaczną wam wzrastać, tylko zaczną wam spadać.
Byłem jednym z tych, którzy na ostatniej sesji yy, głosował przeciwko podwyżce podatków. Dokładnie to się wstrzymałem od głosu, ale ze względu na to, że uważałem, że stawki yy, podatku na, dla przedsiębiorców są za wysokie. Yy, w dniu dzisiejszym w projekcie uchwały widzę korektę i ukłon w stronę przedsiębiorców i, i tu już, tu już można rozważać te potrzeby i, i, i podniesienie podatków.
Starania rządu. Rząd robi wszystko, żeby mieszkańcy mieli więcej pieniędzy w portfelach, a państwo mówią nie, nie będziecie mieli więcej. Rząd wam ten, to my wam teraz zabierzemy.
No już.
Nie, nie pozwolicie, nie pozwolicie ludziom odetchnąć. To naprawdę bardzo spodobała mi się deklaracja pana przewodniczącego odnośnie tego, że no nie tylko radni Prawa i Sprawiedliwości są miłośnikami sportu.
Brawo, brawo, brawo.
Odczytuję taką, taką deklarację, że nawet jeśli podatki nie zostaną podniesione, to tu w Radzie znajdziemy konsensus, żeby sport obronić przed zakusami pana prezydenta. Tak to odczytałem i tak to będę, będę rozumiał. W budżecie pieniędzy nie, a państwo, państwo chcecie wydać więcej. Więc no jak można tak planować? Planować już z błędem. I później przyjść do radnych, no pomóżcie.
Uważam, że rozpoczęcie dzisiejszej dyskusji na temat podniesienia podatków przez radnego Ziomka pod pytaniem tutaj pani skarbnik o, o, o ten sport Uważam za taki chwyt poniżej pasa. Radny z F U nazwał to szantażem. No, w jakimś sensie na pewno tak to wybrzmiało. Ja bym to nazwał, panie Radku, chwytem poniżej pasa.
Czy zawsze, kiedy przegracie w sposób demokratyczny głosowanie, będzie zwoływana taka w cudzysłowie sesja nadzwyczajna i to w trybie niezgodnym ze statutem? A drugie pytanie, czy w związku z tym uważacie, mając na względzie kodeks etyki radnego, że jest to działanie pogłębiające zaufanie mieszkańców do samorządności? I nie oczekuję na to odpowiedzi, panie prezydencie, nie oczekuję. Dziękuję.
To ja zawnioskowałem o to, że jednak podniesienie podatków jest niezbędne do tego, żeby miasto mogło się rozwijać. I naprawdę to nie jest sprawa sumień, tylko to jest sprawa matematyki.
Propozycją podjęcia uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na dwa tysiące dwudziesty. Dziękuję bardzo. Proszę o wynik głosowania. dwanaście głosów za, dziesięć głosów przeciw. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. Na tym kończę obrady dzisiejszej sesji. Dziękuję Państwu.